W miejscu, gdzie przed ćwierć wiekiem rozegrała się jedna z najbardziej zaciętych bitew ludu śląskiego z bandami niemieckimi, u stóp góry Świętej Anny odbył się zjazd 30 tysięcy weteranów trzech powstań śląskich i przesiedleńców z centralnych rejonów kraju. Władze Rzeczpospolitej rozpoczęły ostateczne oczyszczanie ziem zachodnich z elementu niemieckiego. Mieszkańcy polskiego Śląska demonstrują swą solidarność z polityką rządu i niezłomną wolę powrotnego spolonizowania terenów, które przed setkami lat padły łupem niemieckiej zachłanności. Inicjatorem ogromnej manifestacji u stóp Góry Świętej Anny był wojewoda śląski generał Aleksander Zawadzki.